Dzień minutę, Michał Kobosko. Dosłownie na dniach prezydent Andrzej Duda zarządzi wybory i od tego dnia rozpocznie się cała procedura i kampania wyborcza. Nie to, żeby kampania już nie trwała, bo wiemy, że trwa w najlepsze. To jest jedna z największych słabości polskiego systemu państwowego. Przepisy sobie, rzeczywistość sobie. Taki mamy klimat. Wiedzą o tym najlepiej przedsiębiorcy, ludzie tworzący firmy i dający pracę. Oni dziś oczekują, żądają zmiany traktowania i mają absolutną rację. Bo dziś państwo PiS traktuje przedsiębiorców jako oszustów, którzy to oni mają codziennie udowadniać swoją niewinność. Po drugie, traktuje ich jako prostych dostawców podatków, które PiS może potem zupełnie nieodpowiedzialnie rozrzucać na prawo i lewo. Nasze odpowiedzi są proste i czytelne. Po pierwsze, usprawnienie systemu tworzenia prawa. Dzisiaj Sejm opuszczają ustawy, które się do niczego nie nadają, których nie da się wprowadzić w życie i które trzeba od razu nowelizować. Po drugie, stabilizacja podatkowa, wprowadzenie trzyletniego moratorium na podwyższanie P I T u, C I T u i V A T u. Po trzecie, faktury vatowskie. V A T będzie trzeba odprowadzać od faktur, które zostały opłacone, a nie tylko wystawiane. ZUS musi przejąć na siebie wypłacanie świadczeń chorobowych od pierwszego dnia choroby pracownika. Nie wierzcie kuglarzom z Konfederacji, którzy wam opowiadają, że skasują podatki czy skasują ZUS. To są bardzo piękne i magiczne wręcz zapowiedzi, ale nic z tego nie da się zrealizować. System po rządach PiSu trzeba naprawić, uprościć, ustabilizować, a nie wyrzucać całkowicie do kosza. Bo likwidacja państwa i jego roli przysporzy dodatkowych problemów, a nie rozwiązań.